Rada pokoju Donalda Trumpa się spotkała. Wydarzenie absurdalne, mimo tego, że ktoś w administracji Donalda Trumpa ewidentnie starał się, żeby nie było aż tak absurdalne, o czym porozmawiamy, no bo faktycznie tematy, na których miano się skupić i skupiono się na tej Radzie, nie były aż tak ambitne, tak to nazwijmy, jak można było się spodziewać po wcześniejszych zapowiedziach Donalda Trumpa. Niemniej rzeczy, które się tam wydarzyły, są relatywnie absurdalne. Niektóre też lista państw, które były na tym wydarzeniu, jest ciekawa z perspektywy no, potęgi Stanów Zjednoczonych, czego można by się spodziewać po tym, że Stany Zjednoczone organizują jakieś przedsięwzięcie i wiecie, państwa do tego dołączają. To dosyć ciekawym jest to, jakie państwa stwierdziły, że warto, a jakie stwierdziły, że nie warto i nie będą brały w tym udziału. No, ale dzięki temu wszystkiego mogliśmy obserwować niesamowite obrazki, takie jak szefa FIFA, tej piłkarskiej FIFA, który zakłada sobie czapkę USA. Z jakiegoś podługę tam siedzi na równi z przedstawicielami państw. W sensie FIFA piłka została uznana państwem. Teraz po tym także fajnie. Piliśmy Milei i Orbana, którzy sobie śpiewają razem do mikrofonu. Tak Dużo dziwnych, ciekawych wydarzeń, prawda, na tej Radzie miało miejsce, więc o tym sobie wszystkim porozmawiamy. A także porozmawiamy sobie w drugiej części o centrum nowej partii, nowym klubie poselskim, przynajmniej, ale partii podobno niedługo, która, prawda, powstała po rozdzieleniu się od Polski 2050, co przewidywaliśmy w ostatnim filmie. Jak zresztą wszyscy to nie jest jakiś wyjątkowy, prawda, zakład, który poczyniliśmy i mieliśmy super rację. W zasadzie sensie wszyscy mieli rację, wszyscy wiedzieli, że się rozpadną, ale teraz się to potwierdza, no i możemy sobie ten chwilę porozmawiać, bo też trochę śmiesznych rzeczy się wydarzyło. Więc bez według różnych będzie bardzo miło będzie jak jestem cisła na do bardzo no więc w Waszyngtonie odbyło się pierwsze posiedzenie Rady Pokoju, czyli instytucji międzynarodowej, którą stworzył Donald Trump, która pierwotnie w swojej pierwszej idei miała być tą instytucją, która będzie ogarniała kwestie Palestyny i Izraela i w jakiś sposób da, doprowadzi do pokoju i ona ogarnie wreszcie tę sytuację i zakończy ten spór, który trwał tak dawna. Potem okazało się, że Rada Pokoju ma być bardziej od wszystkiego i ogólnie od zaprowadzania pokoju na świecie. Teraz okazało się, że w sumie, biorąc pod uwagę tematykę tego spotkania, to raczej powrócono do tej pierwotnej wizji, w której raczej skupiono się głównie na kwestiach związanych z Palestyną. I Izraelem, głównie Palestyną, tak naprawdę, i rozwiązaniach właśnie dla Palestyny. Sama rada składa się, prawda, z państw. No i państwa, które pojawiły się i które zadeklarowały, że do rady pokoju wchodzą, to są niebyle jakie państwa. To są państwa: Argentyna, Paragwaj, Maroko, Egipt, Arabia Saudyjska, Kuwait, Katar, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Jordania, Izrael, Turcja, Bułgaria, Albania, Kosowo, Węgry, Białoruś, Uzbekistan, Kazachstan, Pakistan, Mongolia, Wietnam i Indonezja. Czy jest to lista najpotężniejszych państw na świecie? Można zadać takie pytanie, to oczywiście było bardzo niemiłe pytanie, ale można je zadać i odpowiedź raczej brzmi chyba nie. No Są to państwa, co do których myślę, że gdybym wam 10 lat temu powiedział, że Stany Zjednoczone stworzą jakąś organizację międzynarodową i zaproszą tam wielu ważnych graczy, myślę, że spodziewalibyście się tego, że te 10 lat temu w takiej Radzie będą Niemcy, Japonia, na przykład wielcy sojusznicy Stanów Zjednoczonych i ważne państwa, Francja, że w ogóle będzie jakaś Unia Europejska, że Europa w ogóle w całości jakoś tam będzie, czy wiele państw z Europy, Unii Europejskiej. I tak dalej. Może jakaś Brazylia na przykład, coś? No, do nie do końca, nie? Nie mam nic absolutnie o tych państw. Piękne państwa na pewno, ale no, czy najważniejsze, pierwszoligowe państwa polityki międzynarodowej? No, może być pewne wątpliwości. Do tego okazuje się, że drugim tak naprawdę najważniejszym państwem w tym całym sojuszu, w tej całej Radzie jest, wydaje się, Indonezja. Indonezja, która w ogóle jest ciekawym pozycji, bo Indonezja jest w ogóle najbardziej licznym państwem muzułmańskim na świecie. Ale jednocześnie wydaje się, że nie odgrywa tak dużej roli, na pewno jakby chciała odgrywać polityce Międzynarodowej, i bardzo mocno są jakby sfokusowani teraz na to, żeby za pomocą tej Rady Pokoju, właśnie trochę takiej wiecie, potęgi światowej przejąć dla siebie, być ważniejszym państwem, większym graczem. Oni zadeklarowali dużą pomoc, zadeklarowali oczywiście pieniądze, ale zadeklarowali też, że wyślą 8 tysięcy żołnierzy do Palestyny w ramach tej misji pokojowej, która ma być tą koalicją chętnych. Także faktycznie Indonezja próbuje coś tutaj ugrać na tej Radzie dla siebie. Dalej, czy fakt, że Indonezja wydaje się być drugą największą siłą, manę na najbardziej zaangażowanym państwem w tej Radzie zaraz po Stanach Zjednoczonych, czy to jest coś, czego byśmy się spodziewali 10 lat temu, gdybyśmy rozmawiali o polityce? Raczej nie, ale, ale, ale okej, okay. nie śmiejmy się z Indonezji. Bo ewidentnie tam przynajmniej są z jakimś takim bardzo konkretnym celem i pomysłem na to wszystko i z jakimś interesem, które mają do ugrania, być może dzięki temu wszystkiemu faktycznie. No ale wiecie, do państwa takie jak Kosowo, Uzbekistan są lekko zaskakujące. Wiecie, jako główni rozdający w tej Radzie. nie? No elitarna lista państw, no, bo nie ma ich wcale tak dużo. Mimo, że zaproszenie było wysłane do większej ilości. Przy czym, żeby nie było, też warto zaznaczyć, no i inne państwa były państwa, które wiecie, nie są w tej Radzie, tak dalej, wysłali swoich obserwatorów albo wysłali jakichś przedstawicieli swoich tych państw. Jest więcej tam, w jak wiecie, jakaś Japonia. Przynajmniej powiedziała, że wyśle, y, mamy, wiecie, chociażby kwestie związane z Izraelem. Które no, właśnie też nie wysłał na paniaku, co prawda, ale wysłał swojego przedstawiciela, Włochy wysłały przedstawiciela jakiegoś i tak dalej, więc jakby do no, tych państw, które w jakiś sposób na to patrzyły, było więcej, ale tych, które weszły do Rady, to są te, które wymieniliśmy. Ale dobra, mamy mamy obraz, kto tam był. Jakby o czym było rozmawiane, o czym było rozmawiane. I właśnie tutaj pojawia się coś ciekawego, bo pod kątem tematyki musimy przyznać, że byśmy zaskoczeni tym, jak spokojnie było w tą, w tą stronę, byśmy to powiedzieli. No bo my się tak spodziewaliśmy, że tam polawi się więcej takich Trumpowych odniesień, tego, żeby wprowadzić pokój na całym świecie, nie? No i oczywiście Donald Trump na początku Rady Pokoju, grożący Iranowi wojną praktycznie, Mówiąc, że ma 10 dni, żeby zaprzestać swoich tam rzeczy z energią nuklearną i bronią atomową, czyli bronią atomową głównie, a jak nie zaprzesta, to no właśnie co, czyli de facto grozi wojną, o to wszyscy w ogóle stawiają. to jest mocne zagranie, nie? Otworzyć czymś takim, prawie że otworzyć czymś takim radę pokoju, ale, ale ogólnie rzecz biorąc, pomijając może takie małe, małe fragmenty, raczej było faktycznie skupienie się na tym temacie gazy. Czy temat został, wiecie, jakoś tak niesamowicie rozstrzygnięty? Dobre pytanie, no bo wiecie, Donald Trump tam ogłaszał wiele sukcesów, co do których może mieć pewne wątpliwości, czy na pewno mają miejsce, no bo wiecie, ale Trump ogłasza na przykład, że oni ogarnęli kwestię policji, że teraz będzie w rada pokoju i że my będą pokoju, mamy będziemy mieli swoją policję w Palestynie, to będą Palestyńczycy po prostu, którzy będą jakby dla nas nazwijmy to pracować, no i oni będą, będą dobrze sprawdzeni, czy nie mieli kontaktów, prawda, z Hamasem i tak dalej, i oni będą tam trzymać porządek, nie? No i to jest takie ogłoszenie z kategorii o to, brzmi dobrze, tylko jak się zastanowicie, no to obecnie w Palestynie jest już 10 tysięcy policjantów, którzy w sumie podlegają pod Hamas. I jakby trochę ciężko sobie wyobrazić to że Hamas tak po prostu ich odda na przykład. Nie albo że co nagle się utworzy z innych ludzi, 12 tysięcy innych policjantów i na Hamas ma tak po prostu poddać, oddać, nie? W sensie wydaje się to mało, mało prawdopodobne, szczególnie, że wiecie, Donald Trump gdzieś tam ogłasza, że Hamas to już w ogóle będą się demilitaryzować, że będą oddawać broń i w ogóle jest super. W sensie Donald Trump po prostu ogłosił dużo rzeczy a propos tego Hamasu, a propos Palestyny i tak dalej, które Donald Trump ogłosił jako wielki sukces, a potem raczej wszyscy byłem takie, nie, chwila, ale to w ogóle o czym, o tym nie było rozmowy, w sensie nie mam zamiaru tego robić. Pan Donald Trump nie wiem o czym mówi, więc jakby a propos tych sukcesów i ogłoszeń, co tam już się dzieje, to to wiecie, no to ciężka sprawa, no. Donald Trump też zarzeka się, że już są inwestorzy po prostu na budowanie tych, wiecie, apartamentów, które mają postać w strefie gazy i tak dalej, za które odpowiada jego zięć, także, także... Rzecz też pytanie brzmi, jak to tam z tym wygląda, nie? Bo, bo można być pewne wątpliwości, patrząc na ogół tych ogłoszeń, jakie rozwiązania faktycznie są i istnieją, nie? Więc to była ta część wiecie, merytoryczna rozmów o Palestynie i Izraelu. No była też rzeczywiście część ta bardziej memiczna, która się wydarzyła na tym spotkaniu, było tego dużo, było tego dużo. Z części palestyńskiej dowiedzieliśmy się, co Donald Trump myśli, że się wydarzyła propos Palestyny. To jest też dobre określenie, że dowiemy się, co myśli, że się wydarzy. A jeśli chodzi o kwestie y tego, czego się dowiedzieliśmy tak bardziej o samych uczestnikach, nazwijmy to konferencji, to dużo rzeczy. Donald Trump nie lubi młodych przystojnych mężczyzn. Kobiety spoko, ale mężczyźni młodzi przystojni jakby nie, nie nie jest fanem. Prezydent Pena of Paraguay is here. President. President, thank you very much. Young handsome guy. It's always nice to be young and handsome. Doesn't mean we have to like you. I don't like young handsome men women, It's alike. Dowiedzieliśmy się co? No, właśnie, że Orban z Milei lubią sobie pośpiewać czasami, fajnie. Dowiedzieliśmy się, że prezydent Kazachstanu, na przykład wielkim fanem Donalda Trumpa, i zaproponował w ogóle na forum utworzenie nagrody imienia Donalda Trumpa, którą z tego co rozumiemy, to ta organizacja miałaby przyznawać swoją taką nagrodę, taka trochę kontra Nobla i pokojowej nagrody FIFA. <grym> Dużo tak pokojowych nagród w ostatnim czasie. My uważamy, że to jest zły pomysł. Tutaj pan prezydent Kazachstanu uważamy, że to jest daleko poszedł, dlatego że jeśli powstanie nagroda pokojowa Donalda Trumpa, imienia Donalda Trumpa, to Donald Trump nie chciałbym ją dostać. A jak powiedzą, że trochę głupio dawać Donaldowi Trumpowi nagrodę imienia Donalda Trumpa, to Donald Trump ich wyrzuci z tej Rady i sam sobie ją przyzna, znając życie. Byśmy się tutaj wstrzymali z nagrodą imienia Donalda Trumpa pokojową, bo Donald Trump, jeśli nie uzyska, to może być przypał. Jak już parę razy się tak wydarzyło, prawda, w historii, że jak Donald Trump nie dostał nagrody, to był przypał. Co jeszcze? Aha, Donald Trump sobie zastąpił na jednym z przemówień, to było zabawne całkiem. No i te no to, to ogólnie rzeczy. Rada pokoju, wielki sukces. No na chwilę może żarty na bok, bo to jednak też jest rzecz, o której warto powiedzieć. Wiecie co, to jest jednak trochę mem, nie? to wszystko, co się wydarzyło. Z jednej strony mam wrażenie, że Dobrze, że Polska nie pojechała na to, nie? W sensie wiadomo, były content, no było śmieszne. Dobrze, że na Wroski nie pojechał, bo jednak, czy my byśmy jako Polska chcieli być jakby w tym gronie państw, jako wiecie, te, które, które uczestniczą w tym wszystkim, no mamy pewne wątpliwości. To być może byśmy chcieli, ale, ale, ale chyba nie jednak. Mamy wrażenie, że jednak to nie było najpoważniejsze rzecz na świecie. W sensie wiadomo, państwa takie właśnie arabskie, na przykład, czy państwa tamtego regionu, państwa muzułmańskie i tak dalej, no one trochę musiały tam być, no bo sprawa będzie dotyczyła Palestyny i tak dalej, to jest ich bardzo być takim regionalnym interesie. Ale tak naprawdę jak się zastanowicie, to poza państwami, które właśnie tam są i są z tego powodu, konkretnie dla Palestyny że coś tam będzie o Palestynie, więc trochę muszą tam być, Co by nie pojawił się nikt ważny, tak naprawdę, tak wiecie, obiektywnie na to patrząc. Wiecie, jak były te argumenty, że to jest stół, przy którym warto siedzieć, czy to jest stół, przy którym warto siedzieć? W sensie czy to jest faktycznie ten stolik, który jest tym kluczowym stolikiem, po prostu odwalało się dużo śpiesznych rzeczy, nie? Na jeszcze chwilę temu, tak naprawdę mówił, że jemu Tusk nie będzie mówił, gdzie można pojechać, ale potem chyba sam wyczuł, że jakby to nie jest dobry pomysł, więc wysłał swojego przedstawiciela, tylko. I to była chyba dobra decyzja, ja To chyba była dobra decyzja, aczkolwiek to no, w tym w tym starciu gdzieś tam chyba jednak w Polsce wygrywała, wygrała strona, która mówiła, nie no nie rupę, tego, to jest głupie, Rada się Wydaje obserwując to, co się wydarzyło, mamy wrażenie, że jednak no, nie jest to najbardziej udana inicjatywa w historii inicjatyw. No bo tak jak wam mówiłem na początku, czy gdybyśmy 10 lat temu usłyszeli, że Stany Zjednoczone robią jakąś organizację międzynarodową, to spodziewalibyśmy, że to będzie to. Spodziewalibyśmy się, że będą takie państwa, nie? Spodziewalibyśmy się, że to jest organizacja, do którą Białoruś nie daje rady dotrzeć. Dlaczego? Bo ludzie nie dostali wiz, którzy mieli dotrzeć z Białorusi. Jakby to no, poziom, a tego typu jest niesamowity. A jeszcze na tym wszystkim, prawda, dumna Polska, potencjalnie, tak, no, na szczęście nie, ale dumny Uzbekistan i Kazachstan będą się po prostu obok, jako jakieś przedstawiciela międzynarodowego. Co to było? Także mocno abstrakcyjne wydarzenie. Mocno abstrakcyjne wydarzenie i być może dobrze, że sobie nie pojawiliśmy jako Polska, tak oficjalnie. Znaczy, byliśmy oficjalnie, mieliśmy przedstawiciela i spoko, ale nie było tam głowy państwa, na przykład albo premiera, nie? Tylko właśnie byliśmy właśnie w tej takiej formule, powiedzmy, w której pojawiły się właśnie w państwa na przykład Japonia czy Włochy, nie? Żeby i takie, dobra, trzeba się jakoś pojawić, ale też nie chcemy, prawda, być na tej liście państw, które dołączyły, albo na liście państw, które, wiecie, faktycznie tutaj wiecie, wysłały premiera czy coś, nie? Tak, sensowne rozwiązanie. No ale nie samym stanem Donald Donaldem Trumpem człowiek żyje, prawda? Bo w Polsce też dzieją się rzeczy. Polska się za 5 się rozpadła. No bardzo niespodziewane, zobaczcie jakie mamy tytuł ostatniego odcinka, w którym przewidujemy, że się rozpadną i rozpadlić następnego dnia. No, ale i nie to, żeby mieliśmy jakiś wyjątkowy, prawda, instynkt i rozumiemy lepiej grę od wszystkich, innych, wszyscy wiedzieli, że oni się rozpadną. No rozpad nie był ładny, z rozpadu i odejścia 15 posłów i trzech senatorów zrodziło się centrum. Czy muszę bardzo uważać, żeby nie mówić porozumienie centrum, jak o nich mówię? Tak, muszę bardzo uważać. Czy muszę przyznać, że ich logo wygląda zupełnie jak rogo Microsoft Edge'a? No, muszę przyznać, nie? Czy muszę przyznać, że jest fascynującym, że Ryszard Petru znowu to robi? Muszę przyznać. Było, że Ryszard Petru chyba nie jest szefem tego wszystkiego. Wydaje się, że jednak Henning Kloska tutaj, prawda? To ona jest tą główną postacią. No i jeśli nie wiecie, czemu się rozpadli, to największy rozpadli się tego, że były wybory w Polsce 50 No i Pełczyńska na je wygrała, Henning Kloska je przegrała. No i teraz, prawda, Henning Kloska zabrała swoich ludzi i odeszła. Z drugiej strony, prawda, pojawiły się zarzuty o to, że Pełczyńska na próbuje bardzo brutalnie po wygranych wyborach przejąć tą partię i dopasować pod siebie. Po to była spina, prawda? Spina zresztą dalej trwa. Henning -Kloska na przykład teraz już jest na etapie ja na jeszcze od tego, że ona jest skrajnie lewicowa i że gardzi liberałami. Także wiecie, nie w sensie, jesteśmy w zabawnym miejscu. Jeśli chodzi o taką sytuację czysto polityczną w Polsce, to na ten moment przynajmniej nie zapowiada się, żeby coś tego miało się wydarzyć, no bo ci, którzy do tego centrum, centrum, nieporozumienia, po prostu centrum, do centrum odeszli, no to oni dalej są w rządzie, jakby powiedzieć, że dalej wspierają rząd, więc, więc pod tym względem nie ma tutaj żadnego przypału dla rządu jako takiego. Aczkolwiek my uważamy, że ten przypał jeszcze czeka rząd, dlatego że w którymś momencie, no, ludzie z centrum powiedzą: Dobra, fajnie, ale przyjmiemy taką samą siłę de facto, jak. Polska 2050, więc chcemy tego samego typu stanowiska i tego samego wpływu na rzeczywistość, co oni. Polska 2050 to ma na przykład mieć tego wicepremiera teraz, nie? Uczńsk nie ma teoretycznie będzie wicepremierem. Czy to się wydarzy, w końcu czy nie to zobaczymy, ale teoretycznie ma mieć. Jesteśmy ciekawi, czy centrum tak się zgodzi na to, że a my nie będziemy mieli mimo że mamy podobną siłę, czy będą też go chcieli. No jak będą go chcieli, to raczej Polska 2050 będzie miała pewne zastrzeżenia co do tego, no bo to są ludzie, którzy przy tym oni od odeszli i zdradzili o świcie. To może być z tego niezła imba i mamy wrażenie, że to się może jeszcze podać w jakąś dziwną stronę. To zasady wydaje nam się, że na ten moment koalicja rządząca nie jest za Zagrożona. Polska 50 jest zagrożona tym, że nie wejdzie do Sejmu w przyszłej kadencji, a Centrum. Będziemy też że zagrożone, że nie wejdzie do Sejmu, ale mamy wrażenie, że to się nie stanie z bardzo prostego powodu. My jesteśmy gotowi się naprawdę założyć, że, że, że Centrum już skończy w Platformie Obywatelskiej, czy w Koalicji Obywatelskiej, znowu wprowadzone przez Ryszarda Petru swoją drogą, może. To, to jest niesamowite, Ryszard Petru. To byłoby zabawne, gdyby Ryszard Petru wprowadził teraz w Centrum i za parę lat znowu wyszedł z Koalicji Obywatelskiej, dołożyć do jakiejś nowej partii, która po jakimś czasie znowu weszłaby do Koalicji Obywatelskiej. Żeby to tak po prostu wiecie, wychodzi z Koalicji Obywatelskiej, żeby po już z powrotem, nie za jakiś czas. W każdym razie zmierzamy do tego, że, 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 że mamy wrażenie, że oni sobie jakoś poradzą w tym sensie, że po prostu no my stawiamy, że oni się co najmniej znajdą na listach koalicji obywatelskiej na przyszłe wybory, a być może po prostu nam jeszcze do tego czasu nawet. Takie mamy jakieś luźne przemyślenia i teorie, które też nie wydają nam się być specjalnie szalone i ryzykowne. W każdym razie jest to absolutny cyrk, co się dzieje, gdzie po sobie 150 i jest to przekomiczne, aczkolwiek odnosimy wrażenie, że mało kogo już obchodzi, dlatego że na koniec ja faktycznie rozmawiamy o partiach, które mają poparcie na poziomie, nie wiem, ile z 1%. Może przesadzam, ale nie aż tak bardzo. Mamy wrażenie, że mało to obchodzi, mimo tego, że trzeba przyznać, że wiecie, że do niedawna była partia, która miała 30 posłów, całkiem sporo, teraz ma mniej, prawda? Teraz ma trochę mniej, no ale centrum pojawiło się jako kolejna partia, która ma 15. nie? Jest porównywalna siłą do polskiej 25. Także ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy, jak chcecie wiedzieć więcej o ciekawych rzeczach w polskiej i zagranicznej, jak widzicie polityce, dzisiaj obie te rzeczy były w jednym odcinku, zostawcie, tak, zostawcie suba, subskrypcje, będzie bardzo miło, ale wy będziecie widzieć nasze filmy, Naszymi są, robimy, że, są, że są naszymi. Serdecznie dziękuję przyjmuję nasze patrolu, tego zróbcie naszego dla Was, cześć!